Ale może pójdzie. Ha. No i jak ja mam to teraz wyciągnąć? Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj szybki odcinek. Naprawimy coś, żeśmy popsuli. Znaczy, co ja popsułem w zasadzie. Tą wtyczkę od pompy paliwa. To ją połamałem. Pokażę, jak to zrobić na patencie oczywiście. I tutaj przy okazji sobie sprawdzam poduszki, bo coś mi zaczęło... No nie wiem, jadę, kurde, i tak dwa, nie. Jadę i tak 1700 obrotów i się zaczynają jakieś dziwne... Przy takim obciążeniu i zaczynają się jakieś robić jakiś rezonans. Nie tyle co wibracje, ale jakiś taki rezonans idzie od silnika, nie? I tak się zastanawiam, czy to jakieś poduszki, no ale tak... No wiecie, te poduszki to one już mają swoje lata, ale żeby wymieniać i żeby nic to nie dała, to też mi się nie chce, nie? Nie wiem, ta jakaś normalna jest poduszka. Ciągnie w sensie, no nie jest zerwana. Ale pytanie, czy jak nie jest zerwana, a guma już jest stara i twarda, to czy to coś zmienia, nie? No jak na razie nie znalazłem. Kupiłem sobie nawet takie, widzicie, takie łapki. Fajne. Akurat na promocji gdzieś tam były i wziąłem tak komplecik. Dobra, dzisiaj się, jak mówiłem, zajmiemy tą wymianą i idziemy do samochodu. Dobra, jesteśmy w samochodzie, tutaj mam jakieś tam przyrządy do otwarcia. Najpierw musimy i tak wyjąć sobie tą kosteczkę, bo tak myślałem, co? Możemy kupić, tak jak kupiłem tutaj, o, z kabelkami i po prostu wlutować do tych kabelków, no i też będzie działać, nie? Ale mówię, z drugiej strony wejdźmy level wyżej, nie? Wymieńmy wtyczkę, jak profesjonaliści. No i tak zrobimy. Przynajmniej postaramy się, bo to tak nie idzie za łatwo, z tego co widziałem, no ale odepnijmy sobie tą wtyczkę. Tutaj już jest zniszczona ta wtyczka, także tutaj już dużej różnicy jej nie zrobi. Ale postaram się to jakoś odpiąć w miarę bezkolizyjnie po drodze. No dobra, jest. No i co? Krzychu chciał podejść do sprawy profesjonalnie. No i zakupiłem sobie taki zestaw otwieraczy na AliExpress <laughs> za 10 zł.
No i mamy tu takie blaszki. No i nie powiem, no pewnie gdzieś tam się to przyda, ale nie w tym przypadku, bo tutaj te piny są zastane jakieś już. I to z takiej liche, w sensie takiej to jest no z cienkiej blachy, czy z takiej giętkiej, że to po prostu nie wyrabia na tych pinach i się gnie. I tutaj tam są, mam takie dwa zestawy i tam próbowałem wcześniej na sucho sobie poćwiczyć, jak to zrobić, no i oba zestawy poległy, że tak powiem, bo mi się, czekajcie, gdzie to było? Tutaj chyba mi się złamał. Tak, tu mi się złamał. No i tyle to warte. No ale znalazłem jakiś bardziej druciarski sposób, typu zrób to sam, z takiej wsówki do włosów. Także jak macie, to podwędźcie gdzieś wsówkę. Gdzieś tu była przed chwilą. Mamy tutaj wsóweczkę. Ona jest trochę zmodyfikowana. Nie wiem, czy to będzie widać. No zazwyczaj wsówki mają tam jakieś jeszcze końcóweczki takie, co tam wychodzą na dwie strony różne. No i takie końcóweczki trzeba albo dogiąć, albo sobie przyciąć. To ja to przyciąłem takimi cążkami. No i jak widać, no końcówki są płaskie i się stykają niemal na końcu. I to jest właśnie, to jest to, czego potrzebujemy do wymiany. Nie będę teraz zgrywał jakiegoś specjalista, ale tak po tym, co zacząłem robić, to tak mniej więcej mi się wydaje, że tak trzeba zrobić. No i tak, żeby wymienić taką wtyczkę, to po pierwsze musimy, bo tutaj jest jeszcze takie dodatkowe zabezpieczenie w takiej wtyczce, zanim jeszcze w ogóle zaczniemy to wyciągać te piny, to mamy tutaj taki plasticzek różowy, akurat w tym przypadku, ale czasem są innych kolorów. No i musimy go odbezpieczyć. To jest dość proste, bo trzeba po prostu włożyć tutaj jakiś śrubokręt, albo tak jak w moim przypadku jakiś taki szpikulec, no i pociągnąć do góry. Możemy całkiem to wyciągnąć, nie ma problemu. Całkiem wyjmujemy sobie, możemy sobie wyjąć całkiem, nie trzeba całkiem, ale jak ktoś chce, to można i całkiem wyjąć. Bo w inną stronę się to nie da włożyć, nie, tylko w jedną stronę pasuje. No dobra, no i tutaj mamy już gotowe. Najpierw sobie przygotujemy tą wtyczkę, pokażę Wam, jak to działa. Mamy tutaj taką wsówkę, tam w środku w tych pinach są takie bolczyki, które wychodzą i się rozpierają tutaj w środku. I chodzi o to, że jak wkładamy tą wsówkę, No, żeby sobie ją po prostu włożyć tak, żeby mniej więcej tu dotykała tych dwóch plasticzków na zewnątrz. Ona się tam w środku nam trochę pod siłą naprężenia spłaszczy. No i jak będziemy teraz wyciągać, to musimy sobie trochę albo czasem ją dociągnąć, albo coś i pociągnąć mocno, czasem mocniej trzeba za taki pin. No i to wychodzi. U mnie fajnie teraz już wychodzi, ale wcześniej wychodziło o wiele gorzej, bo się teraz trochę wyrobiło. No i tutaj widzicie, tak to jest zbudowane, że tu mamy jeszcze taką uszczelkę, która jak nam tutaj wchodzi, to jeszcze dodatkowo nam to usztywnia i jeszcze nam zabezpiecza przed jakąś wodą i tak dalej. No dobra, także ja sobie wyciągam każdy z pinów w ten sam sposób. Pyk. Te małe gorzej trochę wychodzą, zauważyłem, ale później już też nieźle, nieźle wychodzą. Na początku gorzej, trzeba mocniej pociągnąć. Pamiętam, jak pierwszy raz robiłem, to kurde, aż sobie tutaj pod siłą tych kabelków, aż mnie palec bolał. Także no, trzeba nabrać wprawy, żeby to zrobić mimo wszystko, ale na wsówce idzie dużo lepiej niż na tych specjalistycznych kluczach, które kupiłem. Następne. Te gumeczki mogą się przydać jeszcze może do czegoś. Końcówki to raczej jednorazówki są, także to już nic. Nic z tego. O. I ostatnia nam też wyszła. No i dobra. I teraz jak będziemy wkładać, to żeby tylko nie popierdzielić kolorów. Tu chyba zwarcia się nie da zrobić, mam nadzieję. No ale jest wyłączona stacyjka, także chyba nie jest tak źle. Jak widzicie, ta wtyczka jest rozwalona, bo ja ją rozwaliłem przez przypadek. Też trochę nie chciała wyjść, no ale co zrobić? Trzeba wymienić. Także wyciągamy sobie tutaj te zabezpieczenie, które już widzę też nie chce za bardzo iść, ale może pójdzie. Ha. No i jak ja mam to teraz wyciągnąć? Próbujemy trochę z drugiej strony. No na tej wtyczce już nie zależy, także możemy to równie dobrze rozwalić. Tutaj są jakieś zaczepy od dołu, to może by je trzeba było wcisnąć po prostu. Albo rozwalić. Wszystko jedno. O, pyk. Rozwal pan to. Jak to i tak idzie w tym. Zawsze muszą być jakieś problemy, zawsze. W tamtej normalnie pociągnąłem, wyszło, o. Teraz wyszło i jest dobrze. No dobra. Teraz to daj tu, żeby się nie pomyliło. No i tutaj tak samo, tylko że teraz musimy sobie po prostu robić to na przemian, czyli wyciągamy i wkładamy od razu, żeby nie pomylić. I w takiej samej orientacji wkładamy wtyczkę do środka.
No dobra, to zacznijmy sobie od końca może. Na początku nie będzie to chciało pójść. Czasem trzeba go mocniej włożyć jeszcze do środka, żeby te końcóweczki nam tam weszły. No a jak nic, to zaczniemy od drugiej strony. Może pójdzie lepiej. Później będziemy się męczyć. No, tak się właśnie spodziewałem, że to za prosto nie pójdzie, bo tu jak widzicie, tutaj są właśnie takie języczki. O. I to trzeba to po prostu ścisnąć. Zobaczymy, czy w ogóle jakakolwiek pójdzie. Tak się na razie wydaje nieciekawie. O, ta pójdzie. Ta pójdzie. I to jest... Później jeszcze zweryfikujemy, czy wszystkie dobrze włożyłem, ale od razu warto to robić. O, tą już mamy. A zresztą będzie trzeba się pomęczyć teraz. Ta jest przeszczepiona. No trzeba szukać takich, które łatwiej pójdą najpierw, żeby się nie zniechęcić, <laughs> a później tak co gorzej. A można było przelutować i już by było gotowe. Się wziął robotę. Ja nie wiem, czemu to tak czasem idzie do dupy. Czasem chyba jakieś piny są zastane albo coś i tak idzie. Niektórym to elegancko wyjdzie, nawet nie muszą się specjalnie z tym poszarpać, no ale mi oczywiście czemu by miało tak pójść. Słuchajcie, jeszcze trochę dogiąłem i teraz poszło mi elegancko. Co zrobiłem? Dogiąłem jeszcze trochę tą, na końcówkach zrobiłem większy kąt. Tutaj włożyłem sobie troszkę, włożyłem i po prostu do środka dogiąłem, żeby tu była większa siła na końcówce. Także ciągle trzeba coś tutaj ulepszać, ale powoli, powoli to idzie. Kurwa, mi świeci w oczy i wam w kamerę. Bo teraz jak widzicie elegancko idzie. Następna. Pyk. Ona była tu prawdopodobnie. Mam zdjęcie zrobione, w razie czego też warto sobie zdjęcie zrobić wcześniej. Będziecie wiedzieli, gdzie co było. Nawet jak zapomnicie. Albo coś wam się popieprzy. Jeśli to dobrze wejść przez te gumki, to jest problem, żeby to wpiąć do końca. Ale jak nie idzie, to o, chyba weszło. To można zawsze sobie tutaj wepchać jakimś śrubokrętem albo czymś i Oczywiście ostrożnie, dobra, weszła. No i jeszcze jedna nam została. Ostatnia, mam nadzieję, że już bez problemów większych. Chciałem bez problemów, ale widocznie jakiś pin jest chyba. No i zobaczmy teraz. Teraz już jest naprawdę. Nie wiem, czy to włożę, bo teraz chyba bym przesadził. Ale może nie. Teraz może będzie lepiej, bo się będzie rozszerzać wraz z tym plasticzkiem. Albo będzie gorzej. O. Trzeba mocno włożyć. O, i elegancko się wypięła ostatnia. Nie wygląda to źle. Nic tu chyba nie uszkodziłem. Chyba jest dobrze. No i wkładamy ostatni pin. No i jest ok. Jeszcze oczywiście blokada. Jeszcze sobie zweryfikuję, czy... Patrzcie, jak wczoraj gościu Teslą walnął w Transita i se przerysował całe. Ale coś tam będzie, jakaś szkoda. Ale szkoda Tesli. Transita też szkoda, ale Transit to tam wiecie. Po nim to tam wiecie, to jest bus, ale na Tesli tak, brązowy, biało-brązowy, fioletowy i biało-niebieski. Tak na przyszłość to ta kostka działa tak, że jak pociągniemy to w górę, to się odbezpiecza ten języczek, czyli w górę to trzeba ciągnąć, a nie tutaj wypychać, jak ja to zrobiłem. Czyli to trzeba po prostu ciągnąć ten języczek. Są też takie otwieracze, widziałem na AliExpress, ale nie wiem, czy to kupić. Czekajcie, żeby dobry włożył plasticzek, ten jest dobry, ten jest dobry. I zabezpieczamy sobie, tylko wkładając to do środka i nic tu nie trzeba grzebać. Tylko dobrze włożyć, o, aż kliknie i jest gotowe. Pompa działa, słyszę, także jest dobrze. Wskaźnik działa. Jest ok. No, także jak widzicie, wszystko działa. To możemy sobie zostawić. Szkoda, że są jednorazowe te piny, no ale pewnie można kupić. Ale gumeczki się mogą przydać. A to do wyrzucenia. Chociaż tu też jest taka gumeczka, to też się może przydać. Jest odzysk. Także to, dzięki za obejrzenie. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. A ja tu zamykam. W końcu zamknięta robota.